Zwiedzimy całą Polskę razem.
Cześć, z tej strony Patrycja i dzisiaj aktualnie czekam na tramwaj, i jadę do szkoły, a później ze szkoły na koncert. No.
Osiedle Tysiąclecia.
Nie wiem, czy mnie widać, ale aktualnie idę do mamy do pracy, żeby się u niej przebrać już w te ciuchy, co na koncercie będę mieć, i później już będziemy jechać na koncert.
Następny przystanek.
Bo ma w oczach coś takiego samo zło. Nie hoduje zbóż, ma w kieszeni nóż, a ja nie wiem po co.
Tobie po głowie.
Za krokiem krok.
Powiem coś, że to pewnie, że musi być manualnie uzdolniona, ale jeżeli ktoś
Wracamy z koncertu. No.